Z jednym małym ale. Kredyt 2%. Przy obecnej dynamice sprzedaży do końca nie ma sensu, bo co nam po tym, że wybudujemy 30 mieszkań w rok, skoro będziemy sprzedawać 5, może 10 mieszkań rocznie. Dużo ekspertów przewidywało, że rok 2025 będzie bardzo dobry dla branży nieruchomości. Natomiast teraz zauważam, że część z tych ekspertów wycofuje się z takiego oświadczenia. Korzystając z tego, że zostało jeszcze trochę czasu w studiu, a Kuba musiał już lecieć w związku ze sprawami rodzinnymi, no to zrobię debiut, taki odcinek monologowy i podczas tego debiutu zabawię się w czarownika jasnowidza. Postaram się przewidzieć, opowiedzieć trochę o sytuacji na rynku nieruchomości, jaką mamy obecnie i przewidzieć sytuację, jaką będziemy mieli w przyszłym roku. Co prawda nie jesteśmy ekonomistami, tylko budowlańcami, ale przez to, że zrealizowaliśmy już prawie 20 inwestycji deweloperskich w całej Polsce, jako inwestor zastępczy, jako kierownik projektu, jako koordynator nadzoru inwestorskiego, czyli jako osoby, które ściśle współpracują z deweloperem, jesteśmy z nimi na dobre i na złe. Na szczęście w większości przypadków na dobre. No to mamy pewien pogląd na to, co się działo przez ostatnie kilka lat, w jakim tempie były sprzedawane inwestycje, lokale w inwestycjach deweloperskich, w których braliśmy udział i jakie problemy związane z ekonomią czy związane z rynkiem te inwestycje deweloperskie trapiły. I na podstawie tych danych, które przez te już w zasadzie 5 lat zbieraliśmy, jesteśmy w stanie wysnuć tutaj pewne wnioski na to, jak poprzednie lata wyglądały i na to, co czujemy, że w przyszłym roku będzie się działo. No i zaczynając tutaj od roku 2023, generalnie 2023 był bardzo słabym rokiem. Moim zdaniem i zdaniem statystyk był słabszy niż 2024 z jednym małym ale. Kredyt 2%. I sam ten program Kredyt 2% na tyle zestymulował ten rynek, że sumarycznie rok 2023 był lepszy od 2024, gdzie żadnego programu nie było, tylko to był taki po prostu zwykły, standardowy rok. Ale bez tego programu byłby dużo słabszy, bo w tym 2023 w zasadzie nic się nie działo. No i teraz takie pytanie retoryczne, czy ten program Kredyt 2% sumarycznie pomógł branży nieruchomości?
No ja, jak i wiele innych osób uważamy, że nie. Ten program tylko zdestabilizował rynek. Oczywiście zestymulował go, że ludzie ruszyli na zakupy, szczególnie tacy ludzie, którzy wcześniej nie byli w żaden sposób bankowalni, nie mieli zdolności kredytowych, no to oni ruszyli na zakupy i w zasadzie to chyba jest jedyny pozytyw tego programu, że tacy ludzie po prostu mogli kupić nieruchomość, bo w pozostałych częściach mamy same wady, ponieważ oprócz tego, że rynek został zdestabilizowany, ceny, szczególnie działek, przez ten program poszły w górę. Ceny usług i materiałów budowlanych w tym okresie też lekko poszły w górę, natomiast one tam już od tamtej pory się już ustabilizowały. No to ten program sprawił, że ceny nieruchomości przez różne czynniki poszły w górę o około 20% i ten wzrost cen nieruchomości w zasadzie wyrównał się do zera z tymi dopłatami rządowymi do kredytów, które ludzie dostają. I w zasadzie jakby tego wzrostu nie było, a ludzie by brali normalne kredyty, nie 2%, no to takie same koszty kredytu, takie same koszty, po prostu taką samą ratę miesięczną prawdopodobnie by mieli, no bo kupowaliby te nieruchomości 20% taniej. Szczególnie tutaj stratne są osoby, które nie załapały się na program, no bo oni po prostu nie mają dopłat rządowych, płacą wyższe raty kredytu i musieli kupić nieruchomości 20% drożej. Prawdopodobnie ten skok ceny zostanie zniwelowany dopiero na koniec przyszłego roku, po pełnym ustabilizowaniu rynku i po uspokojeniu się wszystkich sektorów, a przez te wszystkie lata ludzie musieli po prostu bazować na tym i robić zakupy na tym podwyższonym poziomie. Jeżeli chodzi o rok 2024, no to on był bardzo słaby, ale moim zdaniem i tak był trochę lepszy niż 2023 bez programu, poza programem, tak teraz mówię. Natomiast w 2024 były takie dwa zauważalne skoki zakupowe. Pierwszy był w okolicy marca, kwietnia, czyli na wiosnę. To jest taki standardowy skok, jaki obserwujemy każdego roku, jeżeli chodzi o ruch w branży nieruchomości i zakupy. Drugi taki skok miał miejsce w okolicy września i października. To był taki skok jesienny. I podczas tych dwóch skoków wyprzedało nam się trochę nieruchomości na różnych inwestycjach, które prowadzimy. Natomiast końcówka roku była bardzo słaba. Tutaj widać było, że ludzie już się wstrzymywali z zakupami przez święta, przez potencjalny ten nowy program kredyt 0%, który potencjalnie miał wejść w 2025 roku. Natomiast program ten teoretycznie, oficjalnie został ubity. Na początku grudnia już całkowicie zostało powiedziane oficjalnie, że tego programu kredyt 0% nie będzie.
I tutaj zauważyliśmy na części z naszych inwestycji, że znowu telefony się rozdzwoniły z ludźmi chcących po prostu umówić się na prezentację. Ja uważam, że to jest dobry pomysł, że ten program został zabity, bo uważam, że może on by nie miał takiego diametralnego wpływu na branżę nieruchomości, jaki miał program Kredyt 2%, ale jakiś wpływ na tą branżę i jakąś destabilizację znowu ten program mógłby wprowadzić. Dlatego dobrze, że on został zabity. Przynajmniej te osoby, które wstrzymywały się z decyzji, które mają już pieniądze odłożone, a wstrzymywały się z decyzją zakupową tylko dlatego, że nie wiadomo było, co z tym programem dalej się wydarzy, ruszyły na zakupy. Ale sumarycznie ten rok 2024 był bardzo słaby i nie zostanie na pewno zapamiętany w historii jako przełomowy dla branży nieruchomości, chyba że przełomowy w negatywnym tego słowa znaczeniu. Natomiast jeżeli chodzi o rok 2025, to na początku 2024 dużo ekspertów przewidywało, że rok 2025 będzie bardzo dobry dla branży nieruchomości. Natomiast teraz zauważam, że część z tych ekspertów wycofuje się z takiego oświadczenia. Jakby jest powrót do tego, że ten rok 2025 będzie dosyć słaby, natomiast 2026 będzie potencjalnie rokiem, który będzie dobry dla branży nieruchomości. My uważamy, że ten rok 2024 był na tyle słaby, że ten 2025 musi być lepszy, bo ta potrzeba mieszkaniowa w społeczeństwie nadal jest, nadal istnieje, nadal brakuje może nie już tam 2,5 miliona mieszkań, tylko około 2 milionów mieszkań i jakby ten fakt się nie zmienił, jakby ci ludzie dalej są, ci ludzie dalej chcą po prostu przejść na swoje i zamieszkać na swoim, a czas, który upływa, sprawia, że ta potrzeba w tych ludziach cały czas rośnie i oszczędności tych ludzi cały czas rosną, więc mając już teraz jasną i klarowną sytuację z kredytem 0%, uważam, że duża część osób ruszy na zakupy w przyszłym roku. Tym bardziej, że powoli ujawnia nam się perspektywa potencjalnej obniżek stóp procentowych, nawet o jakieś małe wartości. Nawet obniżki o małe wartości tutaj bardzo mocno myślę, że zestymulowałyby ten rynek i sprawiły, że tych kredytów na nowe nieruchomości będzie branych dużo więcej, co będzie się przekładało oczywiście na zakupy. Jeżeli chodzi o obniżki stóp procentowych, to są oczywiście decyzje również powiązane mocno z polityką i tutaj nie wydaje mi się, żeby Rada Polityki Pieniężnej chciała dobrze zrobić naszym obecnym rządzącym, jako że są W większości zbudowani z przeciwnej opcji politycznej, ale ja po cichu wierzę, że logika wygra w tym przypadku i że chociaż o te 0,25, o te 0,5 punktu procentowego, rozłożone oczywiście w czasie, sumarycznie w przyszłym roku te stopy uda się obniżyć, tym bardziej, że w Stanach Zjednoczonych te stopy są obecnie obniżane, a inflacja w naszym kraju i na całym świecie mimo wszystko stabilizuje się i schodzi do jakichś takich sensownych wartości, które miały miejsce w już dobrym czasie historii, postkomunistycznej historii tego kraju. Raporty dużych instytucji bankowych a propos różnych branż i rynków, które w zeszłych latach okazywały się niezwykle celne, przewidują, że w pierwszym kwartale 2025 ten wzrost cen nieruchomości nadal będzie postępował. W drugim kwartale nastąpi stabilizacja, zatrzymanie wzrostu cen. W trzecim i czwartym kwartale nastąpi lekka korekta. Ja z tymi raportami z różnych względów poniekąd się zgadzam. Myślę, że ten scenariusz, który został zarysowany, znajdzie swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Z pewnością ta korekta cen będzie miała dużo większy wymiar na rynku wtórnym nieruchomości niż na rynku pierwotnym. Powstanie większa przerwa między cenami nieruchomości na rynku pierwotnym i wtórnym w tych samych lokalizacjach, czyli coś, co powinno się już wydarzyć wiele lat temu, ale coś, co nie miało miejsca w tym kraju, ponieważ przez wiele lat ceny nieruchomości na rynku pierwotnym i wtórnym były takie same w wielu regionach. W niektórych sytuacjach nawet te ceny na rynku wtórnym z nieznanych mi względów były wyższe. Natomiast finalnie wrócimy do logiki, czyli wrócimy do tego, że to, co nowe, po prostu powinno być droższe od tego, co używane. Ta korekta na koniec roku również z pewnością będzie wynikać z tego, że popyt na nowe nieruchomości nadal będzie dosyć niski przez wysokie stopy procentowe i przez braki programów stymulujących rynek. Ilość towaru na rynku, ilość tych nieruchomości już teraz jest rekordowo wysoka. Na koniec przyszłego roku z pewnością będzie jeszcze wyższa i pomimo tego, że większość deweloperów ma pieniądze, żeby czekać ze sprzedażą swoich nieruchomości, ponieważ są to pieniądze zarobione w dobrym okresie dla branży nieruchomości w zasadzie od 2015 roku do 2021 roku, to znajdą się tacy, którzy tych pieniędzy nie mają, bo albo ich nie zarobili w tych czasach, bo wtedy nie działali, albo roztrwonili tą górkę na swoje własne cele czy potrzeby, czy po prostu przesadzili z zakupem działek. Takie osoby będą obniżać ceny, będą schodzić z ceny, żeby po prostu przetrwać i to również będzie miało wpływ na tą korektę cen na rynku nieruchomości, która jest przewidywana przez duże banki. Jeżeli jeszcze chodzi o tą dynamikę sprzedaży w przyszłym roku, ja uważam, że ona będzie trochę lepsza niż w obecnym, ale nadal bardzo słaba z krótkiego, podstawowego powodu. Nadal po tym skoku inflacyjnym, który mieliśmy przez ostatnie kilka lat, wszystko jest bardzo drogie w Polsce. Ma się takie wrażenie, że wszystkie podstawowe dobra w porównaniu do zarobków, które mamy, są bardzo drogie i mam tutaj na myśli takie rzeczy jak paliwo, takie rzeczy jak energia, takie rzeczy jak najem mieszkania, takie rzeczy jak jedzenie. Sam wiem, ile wydaję na te rzeczy, gdzie staram się nie żyć jakoś tam rozrzutnie. To sam wiem, ile wydaję na te rzeczy w porównaniu do tego, ile zarabiam, a już w porównaniu do średniej krajowej to w ogóle przeraża mnie wizja życia w tym kraju, odkładania na wkład własny, funkcjonowania na co dzień przy zarobkach na poziomie średniej krajowej, gdzie jeszcze miałbym brać na siebie zobowiązanie na 25-30 lat na nieruchomość. Dopóki ceny jedzenia, energii czy innych podstawowych rzeczy nie ustabilizują się, czy nieco nie spadną, dopóki zarobki czy średnia krajowa w tym kraju nie wzrośnie na tyle, żeby skompensować te wzrosty wydatków na podstawowe dobra, dopóki stopy procentowe nie zostaną nieco obniżone, to nie zauważymy, nie zaobserwujemy na rynku nieruchomości znacznego wzrostu dynamiki sprzedaży mieszkań czy domów, które mamy obecnie na rynku. I tutaj też płynnie przechodząc do inwestycji rozpoczynanych teraz w ostatnim czasie, gdzie Inwestorzy jakby idą w ilość, chcą jak najwięcej naraz rozpocząć i wybudować po to, żeby jak najszybciej zrealizować projekt deweloperski i jak najszybciej go zamknąć pod kątem budowlanym i kredytowym. Ja uważam, że takie podejście przy obecnej dynamice sprzedaży do końca nie ma sensu, bo co nam po tym, że wybudujemy 30 mieszkań w rok, skoro będziemy sprzedawać 5, może 10 mieszkań rocznie przy obecnej dynamice sprzedaży. W takiej sytuacji, pomimo tego, że będziemy mieli wyższe koszty budowy i wyższe koszty kredytu, ja bym taką inwestycję podzielił na większą liczbę etapów i w obecnym rynku realizował ją sobie powoli, ponieważ zamrażanie sobie kasy w 20 lokalach, które się będą sprzedawać kilka lat, nie ma dla mnie sensu, bo od miliona złotych pożyczonego kapitału, już niezależnie od tego, czy to jest bank, czy to jest inwestor zewnętrzny, płacimy jakieś 10 tysięcy złotych miesięcznie odsetek. Jak tych milionów zamrozimy sobie kilka, na przykład 5-6 milionów, no to płacimy 50-60 tysięcy złotych miesięcznie tylko za to, że tej inwestycji nie podzieliliśmy sobie na mniejsze części i na większą ilość etapów, a zawsze jak ktoś ma parcie i ochotę, żeby iść po cyfry, żeby realizować jak największą liczbę metrażu, czy jak największą liczbę jednostek jednocześnie, no to zawsze można sobie dobrać inwestycje w innej lokalizacji. To jest zupełnie inna sytuacja, realizowanie w jednej lokalizacji, na jednej inwestycji jednego rodzaju produktu na 50 lokali, a jest zupełnie inna sytuacja, gdzie podzielimy to sobie na 2, 3, 4 inwestycje w różnych lokalizacjach, w różnym rodzaju. Wtedy mamy szansę po prostu, że tam sprzedaż będziemy prowadzić równolegle i że ta dynamika nam będzie nadążać za dynamika sprzedaży nam będzie nadążać za spokojną dynamiką spokojnego realizowania tych inwestycji i nam się po prostu wszystkie strony, ta finansowa, ta budowlana i ta sprzedażowa, będzie dodawać i będzie równoważyć, a nie, że ryzykujemy i jak najszybciej chcemy w jednej lokalizacji, w jednym produkcie zrealizować po prostu jak najwięcej jednostek jednocześnie. Wszystkim tym, którzy zdecydowali się na odpalenie dużej inwestycji w jednym etapie, w jednej lokalizacji, kibicuję, żeby pomimo tego ciężkiego rynku znaleźli rozwiązanie na dogonienie ze sprzedażą tej potencjalnie szybkiej produkcji budowlanej.
A tym, co jeszcze nie rozpoczęli, no to radzę po prostu dywersyfikację i rozdzielenie się na kilka różnych inwestycji, przy zachowaniu oczywiście cyfr na poziomie akceptowalnym, wewnętrznie akceptowalnym dla każdego inwestora. No dobra, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tym dzisiejszym strumieniu myślowym. Na pewno gdzieś wrócimy do tych przewidywań i do tego nagrania pod koniec przyszłego roku i sprawdzimy sobie, ile racji było w tym, co mówię. Jeżeli będzie dużo, to na pewno jakieś takie podsumowanie rok do roku z tego coraz większego wieloletniego doświadczenia będziemy sobie robić. Nie tylko na kwestie budowlane, ale również na okołobudowlane i makroekonomiczne. To wszystko na dzisiaj. Mówi do Was Kacper. Trzymajcie się, hej, na razie, cześć.